Siemka, ja jestem XeNo i jesteśmy tutaj właśnie na mojej mapie, którą właśnie zrobiłem. Jest to mapa Dryfujące Wyspy. E, no i tak, zrobiłem tą mapę, e, ponieważ nie mogłem, internet nie chciał mi działać i mi się nudziło, a lubię sobie pograć w Minecrafta. I tak, e, bierzemy sobie tutaj, startujemy na jednej z wysp, tu macie rzeczy te, co są w środku. I tak, tutaj, że moja mapa, kanał mój. Witaj, jesteś na mapie dryfującej, tu będą błędy, przepraszam za to. Wyspy, musisz przetrwać na każdej z tych wysp, czeka cię jakaś niespodzianka, miła lub niemiła. E, graj na trybie survival, e, tryb trudności, czyli normal. Ja mam na razie peaceful włączony, ale nie będę grał w tą mapę na razie. E, to tak, zasady. Nie czytuj, graj na trybie survival, graj na normalu, nie można grać, można grać w jednej lub więcej osób. Nie wiem, co by tu jeszcze jakąś zasadę dać, ale dobra. Tu są zadania. Zbierz dwa staki desek, zrób hodowlę świń, miej cztery staki trzciny cukrowej, udaj się do Netheru, odwiedź Atlantydę, a na pewno spotkać coś dobrego, czyli spotkacie tam kowala i tam znajdziecie coś tam fajnego w skrzyni. Zrób generator kobla, zrób diamentowy kilof, miecz, łopatę, zrób kilof z żelaza, zasad, zasadź dziesięć drzew. Zasady są nie po kolei i tak w ogóle. Dobra, wkładam to tu z powrotem. Ja, ja wam tą mapę udostępnię tak. Tu jest pierwsze, co będzie. Tam też coś jest. W każdej wyspie coś jest i w tamtej też. A może tam, a może tu, a może tu, a widzicie, no. Tu jest kolejne drzewo i tu jest kolejna rzecz. Co tu widzicie? Tu jest kolejna rzecz i kolejne coś tam, widzicie, jeszcze tam jest. I potem jeszcze tam jest, o. Tam już nie będę pokazywał. No, to więc co? Zachęcam do grania na tej mapie. No i co? Dzięki za oglądnięcie. E, z... Ja będę przechodził tą... Może sobie serwer taki zrobię. Nie wiem, dobra. Więc co, subskrybujcie, komentujcie, łapki w górę.